Witam. Zobaczcie. Po pługu mamy pasztet. A co by było, jak tu by zastosował bezoreczkę? Zobaczcie. Kombajn nie może wyjechać. O. Taki pasztecik jest. Zobaczcie, bawimy się w doktora. I tu jest podeszwa płużna, wiecie, zobaczcie. Na trzy palce, na cztery. No. Tu są cegły. Wszystko można robić. Pierwszy sort, zobaczcie. Dziadek, zobacz, podeszwę płużną tak się u nas sprawdza. O, palcem, wiesz? Zobacz. Jakie fajne otworki. To chyba po głęboszu ślady są. I ten głębosz strukturę gleby dziadek zniszczył. Zobacz. Patrzcie się. Fajna, co? Zobaczcie. Jodełka. To jest opona Michelin. Protektor od opony Michelin. Zaraz się wyciągniemy. Szpadelkiem podkopane i nie może wyjechać, bo zobaczcie, co się dzieje. O. Siada w dół. Zaraz za hak weźmiemy tutaj i lino wyciągniemy. To jest ziemia. Trzeba do mrozów czekać i by wyjechał sam. Mróz by złapał i by było elegancko. I to na wstecznym, na wstecznym. I tak kosimy gryczkę. Elegancko. Pozdrawiam. Do następnego odcineczka.